Porwanie. Zapomnij o wszystkim, co ci dotąd mówiono. Porwanie jest jednym z najbardziej niezrozumianych wydarzeń w chrześcijańskich proroctwach. Przez dziesięciolecia wierni byli karmieni obrazami chaosu, strachu i spekulacji, które wywoływały zamęt, a nawet przerażenie w duszach. Ale prawda jest o wiele prostsza, bardziej pocieszająca i potężniejsza, niż każe nam wierzyć kultura popularna. Biblia, nie filmy czy sensacyjne nauczanie, objawia porwanie jako obietnicę nadziei, boską interwencję, w której sam Jezus Chrystus przychodzi, aby zabrać swoich wiernych. To wydarzenie zaplanowane przez Boga, aby zgromadzić swój lud, nagrodzić ich wiarę i przynieść święte i sprawiedliwe rozwiązanie duchowej podróży Jego Kościoła. Wyobraź sobie, że stoisz na granicy wieczności, wiedząc, że zbliża się moment, w którym ci, którzy należą do Chrystusa, zostaną wezwani, przemienieni i wzniesieni, aby spotkać się z Nim w powietrzu. To nie jest historia pełna paniki czy niepewności. To boska gwarancja, że Bóg przygotował drogę dla swoich dzieci i nic, nawet chaos upadłego świata, nie może powstrzymać Jego doskonałego planu. Pisma jasno określają, co się stanie, kto zostanie zabrany i niewiarygodną chwałę tego wydarzenia. Fragmenty takie jak pierwszy list do Tesaloniczan 4:16-17, Ewangelia Jana 14:1-3 i Objawienie 3:10 dostarczają jasności i pewności tym, którzy są gotowi spojrzeć poza kulturowe mity i skupić się na Słowie Bożym. W tym przekazie odkryjemy biblijną rzeczywistość porwania, analizując błędne przekonania, badając czas jego nastąpienia, identyfikując, kto zostanie zgromadzony i objawiając, co dzieje się podczas tego monumentalnego wydarzenia. Zrozumiesz nadzieję, którą przynosi, przygotowanie, jakiego wymaga i duchową gotowość, do której kultywowania Bóg nas codziennie wzywa. Zapomnij o tym, co ci wcześniej powiedziano, ponieważ porwanie, tak jak opisuje je Biblia, jest głęboką obietnicą pocieszenia, nagrody i boskiego zwycięstwa dla wszystkich, którzy pozostają wierni Jezusowi. Po zakończeniu tego nauczania zobaczysz porwanie nie jako daleką i przerażającą przepowiednię, ale jako namacalną gwarancję miłości, mocy i wierności Boga wobec Jego Kościoła. Definicja porwania. Zrozumienie biblijnej podstawy. Porwanie jest jednym z najbardziej inspirujących wydarzeń opisanych w pismach, jednak często jest zaciemniane przez nieporozumienia. Wiele osób wyobraża sobie chaotyczne sceny, dramatyczne zniknięcia i powszechne zamieszanie. Ale Biblia maluje obraz, który jest jednocześnie jasny i pocieszający dla wierzących. W swojej istocie porwanie jest momentem, w którym sam Jezus Chrystus przychodzi, aby zgromadzić swój Kościół, wzywając swoich wiernych naśladowców, aby byli z Nim na wieczność. To nie jest drugie przyjście w swoim pełnym kontekście sądu, ani nie jest to apokaliptyczny spektakl przeznaczony do przerażania. Zamiast tego jest aktem boskiej miłości, wypełnieniem obietnic i najwyższym potwierdzeniem wiary. Fragmenty biblijne, takie jak pierwszy list do Tesaloniczan 4:16-17, czynią tę rzeczywistość nieomylnie jasną. Sam bowiem Pan zstąpi z nieba na dany znak, na głos Archanioła i na dźwięk trąby Bożej, a ci, którzy pomarli w Chrystusie, powstaną pierwsi. Potem my, żyjący i pozostali, będziemy razem z nimi porwani w obłokach w powietrze na spotkanie Pana. I tak będziemy zawsze z Panem. Ten fragment podkreśla uporządkowany i zamierzony charakter wydarzenia. Zapewnia wierzących, że nic nie jest pozostawione chaosowi, zamieszaniu czy strachowi. Ci, którzy należą do Jezusa, są przez Niego wezwani, zjednoczeni z Nim i przemienieni w mgnieniu oka, oznaczając wypełnienie Jego obietnic. Zrozumienie porwania wymaga również odróżnienia go od drugiego przyjścia i ucisku. Drugie przyjście następuje, gdy Jezus powraca, aby sądzić świat i ustanowić swoje tysiącletnie królestwo. Wydarzenie charakteryzujące się boskim autorytetem, konfrontacją ze złem i ostatecznym ustanowieniem sprawiedliwości. Porwanie, w przeciwieństwie, jest konkretnie zgromadzeniem Kościoła, oblubienicy Chrystusa, usuniętej ze świata przed uciskiem lub podczas niego, w zależności od przyjętej interpretacji. Pisma wyjaśniają, że porwanie jest momentem nadziei i oczekiwania dla wierzących, nie okresem sądu. Wiele nieporozumień wynika z kulturowych przedstawień, filmów i sensacyjnego nauczania, które często przedstawiają porwanie jako nagłe, chaotyczne lub przerażające. Jednak biblijny opis podkreśla pokój, boską harmonię i przygotowanie. Ewangelia Jana 14:1-3 wzmacnia to pocieszenie. Jezus zapewnia swoich naśladowców, że idzie przygotować dla nich miejsce i pewnego dnia wróci, aby ich ze sobą zabrać. To jest obietnica zakorzeniona w miłości, nie w strachu. Wierni mogą spoczywać w pewności, że porwanie jest nie tylko prawdziwe, ale zamierzone, zorganizowane przez Boga dla bezpieczeństwa, nagrody i wiecznej wspólnoty Jego ludu. Kolejnym kluczowym aspektem zrozumienia porwania jest rozpoznanie przemiany, która się dokonuje. Ci, którzy pomarli w Chrystusie, powstaną pierwsi, a żyjący zostaną porwani razem z nimi. W tym momencie wierni otrzymują uwielbione ciała, niezniszczalne i nieśmiertelne, wolne od cierpienia, rozkładu czy ograniczeń. To demonstruje radykalną moc Boga do przemiany i doskonalenia Jego naśladowców, przygotowując ich na wieczność. Podkreśla również nadzieję zwycięstwa nad śmiercią, obietnicę, która ma głębokie implikacje dla wiary, wytrwałości i duchowej gotowości. Porwanie, biblijnie precyzyjne, jest skrupulatnie zaplanowanym boskim wydarzeniem. Nie jest spekulatywne ani sensacyjne. Jest objawieniem wierności Boga i Jego najwyższego planu dla Jego Kościoła. Skupiając się na pismach zamiast na spekulacjach, wierni zyskują jasność, spokój i motywację do wiernego życia. Zrozumienie porwania pozwala chrześcijanom kultywować nadzieję, antycypować powrót Chrystusa i przygotowywać się duchowo na przyszłość, która jest pewna, chwalebna i wieczna. Podsumowując, porwanie zdefiniowane w Biblii jest zgromadzeniem wiernych Chrystusa, przemianą wierzących i wypełnieniem obietnic Boga. To wydarzenie naznaczone boskim porządkiem, miłością i nadzieją, ostro kontrastujące z błędnymi kulturowymi przedstawieniami. Rozpoznanie tej prawdy upełnomocnia wierzących do życia z oczekiwaniem, radością i duchową gotowością, wiedząc, że obietnica Pana zostanie wypełniona dokładnie tak, jak powiedział. Czas porwania. Kiedy to nastąpi? Jednym z najbardziej debatowanych aspektów porwania jest jego czas. Powstają pytania, czy nastąpi przed, podczas czy po ucisku? Kiedy Jezus wróci, aby wezwać swój Kościół? Pisma dostarczają wglądu, chociaż nie zawsze zaspokajają ludzką ciekawość co do dokładnych dat. Zamiast tego podkreślają gotowość, wierność i zaufanie do doskonałego czasu Boga. Wierni są wezwani nie do nadmiernych spekulacji, ale do duchowego przygotowania, wiedząc, że plan Boga rozwija się z precyzją przekraczającą ludzkie zrozumienie. Biblijne wskazówki sugerują, że czas porwania jest wewnętrznie związany z celami Boga dla Kościoła i świata. Pierwszy list do Tesaloniczan 5:2-3 ostrzega, że dzień pański przyjdzie jak złodziej w nocy, podkreślając nagły i nieoczekiwany charakter boskiej interwencji. Jednak to ostrzeżenie jest skierowane do nieprzygotowanych, nie do tych, którzy żyją w Chrystusie. Wierni, którzy kultywują gotowość, duchową czujność i wierne posłuszeństwo, mogą stanąć przed porwaniem z ufnością, nie ze strachem. Czas, choć tajemniczy, nie jest przypadkowy. Jest zamierzony, dostosowany do boskiego planu Boga dla odkupienia i nagrody. Istnieje kilka interpretacji dotyczących poglądów przeduciskowych, środkowo-uciskowych i pouciskowych. Pogląd przeduciskowy sugeruje, że wierni są zabierani przed rozpoczęciem sądu Bożego nad ziemią, oferując ochronę przed najgorszymi momentami ucisku. Pogląd środkowo-uciskowy proponuje, że Kościół znosi część ucisku, zanim zostanie porwany. Pogląd pouciskowy utrzymuje, że porwanie następuje pod koniec ucisku, zbiegając się z powrotem Chrystusa, aby ustanowić swoje królestwo. Każdy pogląd ma biblijne argumenty, ale to, co pozostaje spójne we wszystkich perspektywach, to wezwanie do życia w gotowości, świętości i zaufaniu do Jezusa, niezależnie od czasu. Znaki poprzedzające porwanie mają na celu zachęcanie do czujności, nie paniki. Pisma opisują moralny upadek, fałszywych proroków, wojny i klęski żywiołowe jako część szerszego kontekstu czasów ostatecznych. Ewangelia Mateusza 24 i Ewangelia Łukasza 21 przedstawiają te znaki, aby przygotować wierzących duchowo i emocjonalnie. Nacisk kładziony jest na rozeznanie, wierność i trzymanie się Słowa Bożego, nie na przewidywanie dokładnych dat. Czas jest ostatecznie w rękach Boga, a Jego suwerenność gwarantuje, że Jego cele nie mogą być udaremnione. Życie ze świadomością czasu porwania zachęca do codziennej duchowej dyscypliny. Wierni są wezwani do modlitwy, studiowania pism, wspólnoty i ewangelizacji. Utrzymując serce dostosowane do Boga, chrześcijanie kultywują gotowość i oczekiwanie, odzwierciedlając pilność i znaczenie powrotu Chrystusa. To przygotowanie zapewnia, że Kościół jest duchowo wyposażony, aby spotkać Jezusa w dowolnym momencie, w pełni odziany w sprawiedliwość i wiarę. Czas porwania podkreśla również nadzieję. Niepewność co do dokładnego momentu nie umniejsza jego pewności. Ewangelia Jana 14:1-3 zapewnia wierzących, że Jezus przygotowuje dla nich miejsce i wróci, aby zabrać ich do domu. Ta obietnica kształtuje cierpliwość, wytrwałość i niezachwiane zaufanie do planu Boga. Wierni są przypominani, że porwanie jest nagrodą za wierność, boskim zgromadzeniem Jego ludu i początkiem wiecznej wspólnoty, która nie może być przerwana przez ziemskie wydarzenia czy ludzkie harmonogramy. Podsumowując, czas porwania jest boską tajemnicą przeznaczoną do kultywowania gotowości, wiary i zaufania. Podczas gdy spekulacje obfitują, pisma koncentrują się na przygotowaniu, czujności i duchowym dostosowaniu. Wierni są wezwani do życia w oczekiwaniu, kultywując świętość, nadzieję i służbę. Porwanie nastąpi dokładnie wtedy, gdy Bóg zamierzy, a ci, którzy są wierni, zostaną porwani, aby spotkać Jezusa w chwale, potwierdzając swoją wiarę i wypełniając obietnicę wiecznego planu Boga. Kto zostanie porwany? Prawdziwa oblubienica Chrystusa. Rozważając porwanie, jednym z najważniejszych pytań, jakie zadają wierni, jest, kto zostanie zabrany? Biblia jest jasna, że porwanie nie jest przypadkowym wydarzeniem, ani nie jest przeznaczone dla całego świata. Jest specjalnie dla tych, którzy należą do Jezusa Chrystusa, Kościoła, Jego duchowej oblubienicy. W całych pismach obraz oblubienicy ilustruje intymną relację między Chrystusem a Jego naśladowcami, relację zbudowaną na wierze, posłuszeństwie i miłości. Ci, którzy są porwani, to ci, którzy zawarli przymierze z Chrystusem, kroczą w sprawiedliwości i w pełni ufają Jego obietnicy zbawienia. Istotne jest zrozumienie, że porwanie nie dotyczy doskonałości, ale wiary. Wierni są wezwani do życia w gotowości, dążenia do świętości i kultywowania życia skoncentrowanego na Chrystusie. Paweł podkreśla w pierwszym liście do Tesaloniczan 5:9, że Bóg nie przeznaczył nas na gniew, lecz na dostąpienie zbawienia przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Ci, którzy przyjęli Chrystusa i pokładają w Nim swoją ufność, to ci, których Bóg obiecał zgromadzić. Obejmuje to zarówno tych, którzy zostali zamęczeni za swoją wiarę, jak i tych, którzy żyją, demonstrując, że porwanie obejmuje wszystkich wiernych naśladowców, niezależnie od ich ziemskich okoliczności. Duchowe przygotowanie do porwania jest kluczowe. Pisma wzywają wierzących do czujności, modlitwy i posłuszeństwa. Jezus wielokrotnie podkreślał gotowość w Ewangelii Mateusza 24, 42, 44, nalegając na swoich naśladowców, aby pozostali czujni, ponieważ nie znają dokładnego dnia ani godziny. Bycie częścią oblubienicy Chrystusa wiąże się z utrzymywaniem bliskiej relacji z Nim, kultywowaniem duchowej dojrzałości i życiem z wieczną perspektywą. Ci, którzy są zabierani, to ci, którzy w pełni się zaangażowali, których życie jest zakotwiczone w Słowie Bożym i którzy pozostali wytrwali w wierze pomimo prób, prześladowań czy wyzwań. Zrozumienie tożsamości tych, którzy zostaną porwani, wymaga również rozróżnienia między Izraelem, Kościołem a światem w proroctwach czasów ostatecznych. Kościół składający się zarówno z Żydów, jak i pogan, którzy pokładają swoją wiarę w Chrystusie, jest głównym celem porwania. Podczas gdy Izrael odgrywa centralną rolę w proroctwie, obietnice dotyczące porwania są skierowane do wiernych naśladowców Jezusa. Rozpoznanie tego rozróżnienia zapobiega zamieszaniu i pomaga wierzącym skupić się na ich osobistej duchowej gotowości i oddaniu. Porwanie służy również jako moment boskiego usprawiedliwienia dla wiernych. Ci, którzy znosili prześladowania, kpiny i próby z powodu Chrystusa, zostaną zgromadzeni z Nim, przemienieni i uwolnieni od nadchodzącego sądu. To wyzwolenie jest zarówno nagrodą, jak i demonstracją wierności Boga, wzmacniającą prawdę, że On chroni, honoruje i podtrzymuje tych, którzy pozostają Mu lojalni. Obietnica porwania ma na celu zachęcanie wierzących, zapewniając nadzieję i wzmacniając determinację do życia w posłuszeństwie i wierze. Ważne jest, aby zauważyć, że wezwanie porwania nie zależy tylko od ludzkiej siły czy wysiłku. Jest to dzieło Boga, wykonane zgodnie z Jego doskonałym czasem. Wierni są zaproszeni do uczestnictwa przez wiarę i posłuszeństwo, ale ostateczne zgromadzenie jest zorganizowane przez samego Jezusa. Ci, którzy są porwani, to ci, których życie odzwierciedla poddane serce, ducha zestrojonego z Duchem Świętym i konsekwentne dążenie do sprawiedliwości. W ten sposób porwanie jest zarówno boską obietnicą, jak i wezwaniem do osobistej duchowej integralności. Wreszcie, obietnica tego, kto zostanie zabrany w porwaniu, zapewnia zarówno pocieszenie, jak i motywację. Zapewnia wierzących, że ich wiara nie jest daremna i zachęca do codziennej duchowej czujności. Rozumiejąc, że porwanie jest dla prawdziwej oblubienicy Chrystusa, naśladowcy są przypominani, aby priorytetowo traktować intymność z Jezusem, kultywować świętość i pozostawać wiernymi w wszystkich okolicznościach. Tożsamość tych, którzy zostaną zgromadzeni, Podkreśla znaczenie życia w pełni oddanego Chrystusowi, demonstrując, że porwanie jest zarówno nagrodą, jak i wypełnieniem przymierza miłości Boga. Co dzieje się podczas porwania? Co mówią Pisma? Porwanie, jak opisano w Pismach, jest momentem głębokiej przemiany i boskiej interwencji. Ci, którzy są wierni Chrystusowi, zostaną porwani, aby spotkać się z Nim w powietrzu, doświadczając fizycznej i duchowej zmiany, która przygotowuje ich do życia wiecznego. Pierwszy list do Koryntian 15:51-52 wyjaśnia, że nie wszyscy pomrzemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w mgnieniu oka w jednym momencie na dźwięk ostatniej trąby. Ta natychmiastowa przemiana podkreśla boską moc zaangażowaną, objawiając, że porwanie nie jest jedynie symboliczne, ale dosłownym i nadprzyrodzonym wydarzeniem zorganizowanym przez samego Boga. Ci, którzy zmarli w Chrystusie, powstaną pierwsi, ich ciała wskrzeszone i uwielbione, doskonale przygotowane do połączenia się z żyjącymi wiernymi, którzy są zabierani. To zjednoczenie, opisane w pierwszym liście do Tesaloniczan 4, 16, 17, gwarantuje, że wszyscy wierni naśladowcy zostaną zgromadzeni, tworząc zunifikowane ciało, które spotyka Jezusa w powietrzu. Obrazy podkreślają radość, spotkanie i wypełnienie obietnic Boga. Porwanie jest zatem momentem zarówno osobistej nagrody, jak i wspólnotowej celebracji, podkreślającym intymność i troskę Jezusa o Jego lud. Proces obejmuje zarówno przemianę, jak i wyzwolenie. Wierni są natychmiast zmieniani ze śmiertelnych w nieśmiertelnych, ze zepsucia w niezepsutość. Ta przemiana nie jest zdobyta przez uczynki, ale darowana przez łaskę Boga, wypełnienie Jego przymierza i demonstracja Jego mocy nad śmiercią. Służy jako gwarancja wierzącym, że ziemskie ograniczenia, cierpienie czy prześladowania nie mogą powstrzymać planu Boga ani obietnicy życia wiecznego. Porwanie jest boskim ratunkiem, spotkaniem wiernych, które egzemplifikuje ochronę Boga i Jego zobowiązanie wobec Jego ludu. Pisma podkreślają również widoczność i chwałę tego wydarzenia. Sam Jezus przychodzi z nieba, a wierni są wzniesieni, aby Go spotkać. Język trąb, głośnych wezwań i niebiańskiego zgromadzenia przekazuje wielkość, pewność i boską organizację momentu. Porwanie jest zarówno osobistym spotkaniem z Jezusem, jak i kosmiczną demonstracją chwały Boga, ilustrującą znaczenie Kościoła w jego wiecznym planie. Wierni nie są ukryci ani zaniedbani, są honorowani i zjednoczeni w nadprzyrodzonej demonstracji widzialnej troski Boga. Nadzieja zapewniona przez zrozumienie tego, co dzieje się podczas porwania, zachęca wierzących do życia z oczekiwaniem. Wiedza, że zbliża się moment, w którym zostaną zgromadzeni z Chrystusem, motywuje do świętości, czujności i aktywnej wiary. Zapewnia pocieszenie tym, którzy stoją przed próbami, bezpieczeństwo tym, którzy stoją wobec prześladowania i pewność, że obietnice Boga są prawdziwe. Porwanie demonstruje, że cierpienie jest tymczasowe i że wieczna nagroda czeka tych, którzy pozostają wierni. Wreszcie, Pisma objawiają, że porwanie służy zarówno jako kulminacja obietnicy Boga, jak i początek nowej ery dla wierzących. Oznacza przejście z ziemskiego życia do wiecznej wspólnoty z Jezusem, ze śmiertelnych ograniczeń do nieśmiertelnej chwały. Zrozumienie tego wydarzenia biblijnie koryguje nieporozumienia, rozwiewa strach i napełnia nadzieją, pokazując, że porwanie nie jest momentem chaosu czy terroru, ale boskim, radosnym i transformującym spotkaniem. Wierni są wezwani do jego antycypowania, życia w gotowości i objęcia pocieszenia, bezpieczeństwa i chwały, które Bóg obiecał swojemu wiernemu Kościołowi. Życie w świetle porwania. Wierne przygotowanie. Życie w świetle porwania wymaga intencjonalności, czujności i serca całkowicie oddanego Jezusowi Chrystusowi. Biblia wielokrotnie wzywa wierzących do pozostawania duchowo czujnymi, do kroczenia w świętości i do kultywowania życia, które odzwierciedla wiarę, posłuszeństwo i oczekiwanie na obietnicę Boga. Ewangelia Mateusza 24, 42, 44 podkreśla gotowość. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. Ale to zrozumcie, gdyby gospodarz domu wiedział, o której godzinie w nocy przyjdzie złodziej, czuwałby i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie w godzinę, której się nie spodziewacie. Ta gotowość nie jest pasywna, jest aktywna, ciągła i duchowo intencjonalna. Wierne przygotowanie zaczyna się od kultywowania codziennej relacji z Jezusem. Modlitwa, medytacja nad pismami, uwielbienie i posłuszeństwo stanowią fundament gotowości. Wierni są wezwani do dążenia do świętości, dostosowywania swojego życia do woli Boga i pozwalania Duchowi Świętemu kształtować charakter, pragnienia i działania. Porwanie jest momentem boskiej przemiany, ale wierne życie z wyprzedzeniem gwarantuje, że wierni są duchowo wyposażeni, aby spotkać Chrystusa z radością, ufnością i pokojem. Duchowa gotowość jest zarówno odpowiedzialnością, jak i przywilejem odzwierciedlającym zaufanie do obietnic Boga i uznanie Jego suwerenności. Kolejnym aspektem przygotowania jest czujność w wierze. Wierni muszą opierać się światowym rozproszeniom, pokusom i kompromisom, które mogą osłabić duchową świadomość. Porwanie służy jako motywacja i przypomnienie, że życie jest tymczasowe i że wieczne priorytety powinny kierować codziennymi decyzjami. Życie w oczekiwaniu zachęca wierzących do skupienia się na służbie, ewangelizacji, uczniostwie i osobistym wzroście. Każde działanie, słowo i decyzja staje się okazją do gloryfikowania Boga i demonstrowania wierności, zapewniając gotowość na moment, gdy Chrystus powróci. Wierne przygotowanie obejmuje również wspólnotę i odpowiedzialność. Biblia wzywa wierzących do wzajemnego zachęcania, wzmacniania nawzajem wiary i zapewniania wsparcia w duchowym wzroście. Wspólnota, uczeniostwo i mentoring tworzą środowisko, w którym gotowość jest wspólnie pielęgnowana. Dzieląc się mądrością, nauczaniem i zachętą, ciało Kościoła pomaga wierzącym pozostać wytrwałymi, czujnymi i duchowo przygotowanymi na porwanie. Życie w świetle powrotu Chrystusa nie jest samotnym przedsięwzięciem, ale wspólnotową podróżą wiary, miłości i wzajemnego budowania. Świętość i posłuszeństwo są centralne dla przygotowania. Wierni są instruowani, aby badać swoje życie, pokutować za grzech i konsekwentnie dążyć do sprawiedliwości. Porwanie jest świętym wydarzeniem, a ci, którzy są zabierani, są wezwani do bycia oddzielonymi, poświęconymi i duchowo przygotowanymi. To dążenie do świętości jest motywowane nie strachem, ale miłością do Chrystusa, pragnieniem intymności z Nim i oczekiwaniem radości spotkania Go. List do Rzymian 13, 11 i 12 zachęca wierzących do przebudzenia się z duchowego snu, do odłożenia dzieł ciemności i do życia w świetle nadchodzącego powrotu Chrystusa. Życie w gotowości oznacza również kultywowanie nadziei i wytrwałości. Próby, cierpienie i wyzwania są częścią życia, jednak służą do udoskonalania wiary i charakteru. Wierni, którzy wytrwają, ufają Bogu i utrzymują duchowy fokus, są wzmocnieni i przygotowani, aby być częścią porwania. Obietnica powrotu Jezusa zapewnia zachętę, pocieszenie i motywację do pozostania wytrwałym, demonstrując, że nadzieja w Bogu upełnomocnia wierzących do nawigowania życia z radością, ufnością i celem. Wreszcie, przygotowanie obejmuje życie z intencjonalnym świadectwem i ewangelizacją. Porwanie jest motywatorem do odważnego głoszenia Ewangelii, dzielenia się nadzieją Chrystusa i wpływania na innych dla wieczności. Wierni są wezwani do życia widzialnie wiernym, demonstrując miłość, prawdę i sprawiedliwość Boga. Oczekiwanie na powrót Chrystusa inspiruje pilność, oddanie i odwagę w służbie, zapewniając, że wierni nie tylko się przygotowują, ale także przyczyniają się do duchowej gotowości innych. Podsumowując, życie w świetle porwania obejmuje aktywne duchowe zaangażowanie, osobistą świętość, wspólnotową odpowiedzialność, wytrwałość, nadzieję i odważne świadectwo. Jest to wezwanie do objęcia obietnic Boga, dostosowania codziennego życia do Jego woli i kultywowania gotowości na moment, gdy Jezus powróci. Wierne przygotowanie jest zarówno przywilejem, jak i odpowiedzialnością upełnomocniającym wierzących do spotkania Chrystusa z radością, ufnością i wieczną perspektywą. Zakończenie. Życie z oczekiwaniem i nadzieją. Porwanie, gdy jest rozumiane biblijnie, nie jest źródłem strachu czy zamieszania, ale głęboką obietnicą nadziei, boskiego ratunku i wiecznej radości dla wiernych. Przypomina wierzącym, że Jezus Chrystus przychodzi, aby zabrać swój lud, że Słowo Boże jest godne zaufania i że wierni zostaną przemienieni i zjednoczeni z Nim. Żyjąc z oczekiwaniem, wierni są zachęcani do kultywowania świętości, duchowej czujności, wspólnotowego wsparcia, wytrwałości i aktywnego świadectwa. Zrozumienie biblijnej rzeczywistości porwania transformuje codzienne życie. Motywuje wierzących do priorytetowego traktowania wiecznych wartości, utrzymywania życia skoncentrowanego na Chrystusie i duchowego przygotowywania się na najwyższe spotkanie z Jezusem. Strach przed nieznanym jest zastąpiony przez ufność w obietnicę Boga, nadzieję w Jego wierności i radość w pewności Jego powrotu. Porwanie zapewnia wierzących, że ich wiara nie jest daremna i że czas Boga jest doskonały. Życie z nadzieją oznacza objęcie planu Boga we wszystkich aspektach życia. Wyzwania, próby i niepewności stają się okazjami do duchowego wzrostu i demonstracji wiary. Wierni są wezwani do pozostania czujnymi, wytrwałymi i posłusznymi, wiedząc, że każdy wierny czyn przyczynia się do gotowości na moment, gdy Jezus przychodzi zgromadzić swój Kościół. Ta perspektywa zachęca do zaufania, radości i życia z celem. Ostatecznie porwanie jest przypomnieniem o miłości, ochronie i suwerenności Boga. Zapomnij o tym, co ci powiedziano przez popularne spekulacje czy kulturowe mity. Pisma dostarczają jasności, bezpieczeństwa i wskazówek. To wydarzenie zostało zaprojektowane, aby honorować wiernych, ratować oddanych i wypełnić obietnice Boga w namacalny i transformujący sposób. Wierni są upełnomocnieni do życia z odwagą, wiernością i wieczną perspektywą. Pewni, że obietnica powrotu Jezusa jest prawdziwa i że przygotowanie przynosi pokój, nadzieję i radość. Porwanie wzywa każdego wierzącego do życia w gotowości, kultywowania świętości, wytrwania w wierze i aktywnego dzielenia się Ewangelią. Inspiruje odwagę, pogłębia oddanie i zapewnia, że nadzieja pozostaje silna nawet pośród życiowych niepewności. Obejmując biblijną prawdę porwania, wierni mogą doświadczać codziennej zachęty, duchowej jasności i głębokiego poczucia celu, żyjąc w oczekiwaniu na chwalebny moment, gdy Jezus Chrystus przyjdzie zgromadzić swoich wiernych. Proszę, zasubskrybuj kanał, włącz powiadomienia i zostaw swój komentarz, jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca.